Pamiętacie wielką improwizację Konrada Mickiewicza? Cytuję z pamięci: Boże, daj mi władza, normalnie zrobię porządek z tym badziewiem. Coś to jakoś było. Obok wielkiej improwizacji mamy teraz w Polsce wielką interpretację e, wielkiej integracji. Otóż według interpretacji dyrektorów urzędów skarbowych udział w imprezie integracyjnej to przychód pracownika i to bez względu na to, czy pracownik bra w niej udział, czy nie. Sama możliwość wzięcia udziału w spotkaniu integracyjnym zorganizowanym przez pracodawcę to przychód, od którego należy uiścić podatek dochodowy. Czyli w naszym kraju, słuchajcie, to jest genialne, notujcie uważnie, opodatkowana jest sama możliwość uzyskania dochodu. Sama możliwość. Ja się wzruszam, ja się płaczę, ja się robię falę meksykańską. Po co nam gaz łupkowy? Żegnaj dziuro budżetowa. Wystarczy zatrudnić jakieś dwa, a góra trzy miliony urzędników, którzy ocenią twoje możliwości uzyskania dochodu i bez względu na to, czy, czy osiągasz ten dochód, czy nie płacisz podatek. Każdy gracz w totolotka, wysyłając kupon, będzie płacić podatek od prognozowanej wygranej, bo wysyłając kupon ma możliwość wygrać. Na przykład teraz sprawdziłem, dziesięć milionów zdaje się jest do wygrania, więc każdy, kto wyśle kupon, powinien zapłacić dziesięć procent podatku, czyli milion. Ale tam nie tylko ten, co wysyła kupon, ten, co nie wysyła, też płaci, bo ma możliwość e, wygrać, wysłać, a że nie korzysta, to jego wina. Słuchajcie, mieliśmy wielką improwizację, mamy wielką interpretację. Przydałaby się teraz wielka interwencja, bo wykładnia prawa przez urzędy skarbowe to wielka impertynencja.